Czas na audycję Gość Radia pięć, a rozmowę poprowadzi Wojciech Mierzwiński.
Dzień dobry, a naszym gościem, gościem jest pan doktor Marcin Radziłowicz, dyrektor filii Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Ełku. Witamy.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Okazją do naszej rozmowy jest trwa, trwająca rekrutacja właśnie w ełckiej filii Uniwersytetu. Ona potrwa jeszcze tydzień.
Tak, dokładnie. Ta rekrutacja przynajmniej na cztery kierunki, które można wybrać do studiowania na filii w Ełku Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, czyli mamy tutaj rekrutację na pielęgniarstwo, na studia pierwszego stopnia oczywiście, na bezpieczeństwo wewnętrzne również studia pierwszego stopnia, na administrację też studia pierwszego stopnia i na pedagogikę przedszkolną i wczesnoszkolną. To są studia jednolite magisterskie. Tutaj rekrutacja, tak jak już pan redaktor wspominał, trwa do piętnastego lipca. Natomiast na studia w, na kierunku administracja, studia drugiego stopnia, tutaj rekrutacja jeszcze kolejny tydzień, czyli do dwudziestego drugiego lipca.
O czym powinni pamiętać ci zainteresowani? Jakie dokumenty trzeba złożyć? Czego dopilnować?
Przede wszystkim te wszystkie informacje są zawarte na stronie internetowej, która została poświęcona procedurze rekrutacji. Jest to strona rekrutacja u w m kropka edu kropka p l. Kandydaci, tak jak teraz na większości uczelni w Polsce, oczywiście rejestrują się elektronicznie, tak? Czyli wszystko odbywa się poprzez internetową rekrutację kandydatów. Jest taka specjalna strona internetowa i r k u w m kropka edu kropka p l i tam oczywiście wybieramy ten kierunek, który chcemy studiować, znajdujemy i tu przede wszystkim na to trzeba zwrócić uwagę, że Uniwersytet Warmińsko-Mazurski to ogólnie bardzo duża uczelnia z kilkudziesięcioma kierunkami studiów. My mówimy przede wszystkim w dniu dzisiejszym o studiach w filii w Ełku, po, o to, aby można było podjąć te studia tutaj na miejscu w naszym mieście. I to są studia dla wszystkich osób, czyli przede wszystkim są kierowane oczywiście do absolwentów, do tych, którzy już w dniu jutrzejszym dowiedzą się o wynikach, o wynikach matur, ale tych osób również, które zdawały matury wcześniej, a w sposób szczególny także kierowana jest do osób, nazywamy to w taką formułą dwadzieścia pięć plus, czyli tych wszystkich, które chciałyby podjąć to kształcenie i jednocześnie mogąc pogodzić to z pracą zawodową. Dla nas to jest niezwykle istotne podkreślenie tego, że te studia nasze odbywają się jako studia stacjonarne, studia bezpłatne i studia kształcone w trybie uniwersyteckim, czyli jest to najwyższy poziom kształcenia, który mamy w Unii Europejskiej, poziom uniwersytecki, nie jest to czy szkoła zawodowa, czy inna. Tutaj kształcimy w trybie uniwersyteckim, co też myślę, że warto podkreślić, a przede wszystkim to, że tak jak mówiłem wcześniej, są to studia bezpłatne, studia stacjonarne, ale odbywające się w większości przypadków w popołudniu, żeby można było właśnie pogodzić zarówno pracę zawodową, jak i tą możliwość rozwoju.
To z pewnością duże udogodnienie właśnie dla tych osób, które pracują, a przypomnijmy, jeśli chodzi o perspektywę czasu i ofertę kształcenia ełckiej filii, jakie kierunki są najnowsze, jakie są najstarsze i jak ta oferta się rozwijała i czy przybywa studentów?
Tak, mamy te kilka kierunków, o których, o których już wspominałem. Zaczynaliśmy, czy właściwie jak filia w Ełku została przekształcona, to te kilka kierunków, które są najstarszymi, czyli myślę tutaj o administracji, o studiach najpierw pierwszego stopnia, potem drugiego stopnia, dołączyło potem bezpieczeństwo wewnętrzne razem z pedagogiką przedszkolną i wczesnoszkolną. I to też tutaj może dla podkreślenia, że w tym roku zakończył się ten pierwszy okres pięcioletnich studiów jednolitych magisterskich, czyli dziesięć obron tydzień, tydzień temu właśnie świeżych absolwentek, bo, bo panie studiowały akurat tylko na tym kierunku, które są w pełni wykształconymi pedagogami przedszkolnymi, wczesnoszkolnymi, czyli tymi osobami, które mogą pracować jako nauczyciele w przedszkołach, w klasach jeden trzy szkoły podstawowej. To są, to są te studia, które właśnie przygotowują do kształcenia, do kształcenia tutaj, czyli studenci zyskują taką wiedzę, powiedzmy, z zakresu pedagogiki, uczą się, jak prowadzić te zajęcia, które wynikają z podstawy programowej i które jednocześnie rozwijają pewne niezbędne umiejętności do pracy z dziećmi. To są te najdłuższe studia, ponieważ to są studia pięcioletnie, to jest dziesięć semestrów, są to jednolite studia magisterskie i ten pierwszy cykl, tak jak powiedziałem, pięcioletni właśnie zakończyliśmy świeżo, tak jak powiedziałem, dziesięć nowych absolwentek na naszym rynku pracy, ale myślę, że nie mają problemu z, z pracą, bo są to też już po części osoby, które są związane tylko na innych funkcjach, nie funkcjach nauczycielskich. Natomiast ja zachęcam przede wszystkim do, to tak myślę, że też ze strony swojej zawodowej, drugiej, czyli na kierunek administracja, czy studia pierwszego stopnia, czy studia drugiego stopnia, ale też i bezpieczeństwo wewnętrzne, bo bezpieczeństwo wewnętrzne to też taki kierunek, na którym bardzo dużo studentów jest tych, którzy pracują w różnego rodzaju służbach, poczynając od policji, przez służby takie jak Wojsko Polskie, Straż Graniczna, czyli możliwość znalezienia zatrudnienia jeszcze teraz, szczególnie w tych, tych, tych czasach takich niepokoju, jest dosyć, dosyć łatwe, szczególnie patrząc na to, że są to również dodatkowe elementy brane pod uwagę także przy aplikowaniu do służby wojskowej, a zatem zachęcam także te wszystkie osoby, które chcą się dalej rozwijać, bo myślę, że uczenie się jest nie tylko na tym, co już, co już zakończyliśmy na tych, na tych studiach, ale cały czas. Dlatego ja cieszę się, że u nas wśród studentów są zarówno te osoby, które kończą studia, czyli są tacy typowi, standardowi absolwenci szkół średnich, którzy mają dziewiętnaście lat, ale są również osoby, które mają pięćdziesiąt i więcej lat, co też jest takim elementem integracji. Myślę, że, że to coś, co charakteryzuje naszą filię, że tutaj wspólny język znajdują zarówno ci studenci, którzy nie mają jeszcze dwudziestu lat, razem z tymi, którzy już są zdecydowanie starsi. I to też jest takim, takim pokazaniem, że ta filia w Ełku kształci właśnie tych specjalistów, którzy są potrzebni na naszym rynku pracy, czego dobrym przykładem jest pielęgniarstwo. Pielęgniarstwo to jest ten kierunek, który w ubiegłym roku po raz pierwszy zakończył swój cykl sześciosemestralny. W tamtym roku pierwsze, pierwsze pielęgniarki, licencjaty z pielęgniarstwa zostały obronione na filii w Ełku i to są już panie, które praktycznie znalazły zatrudnienie od razu, od razu po jako pielęgniarki. Ja nie muszę wspominać, że ten kierunek jest, jest na tyle interesujący, że zapotrzebowanie na pielęgniarki wiemy doskonale, że wskutek starzejącej się kadry medycznej jest niezwykle istotne i już z tegorocznymi obronia, obronami licencjatów pielęgniarstwa w naszym, naszej filii w Ełku obroniło się ponad czterdzieści osób, czyli jest to czterdzieści pań i panów, tak? Bo ponieważ są też pielęgniarze, którzy, którzy obronili się i już pracują jako pielęgniarze lub pielęgniarki tutaj w różnych placówkach, bo na początku to chyba szpital wojskowy w, w ubiegłym roku to było co najmniej, co najmniej osiem naszych absolwentek, które, które pracują. I myślę też, że są najlepszymi ambasadorami, bo absolwenci zawsze w każdym przypadku są najlepszymi ambasadorami tego, czy warto jest rzeczywiście podjąć te studia w Ełku.
Czy studia są bezpłatne?
Tak, oczywiście wszystkie studia, które są w, w Ełku, są studiami bezpłatnymi, ponieważ są to studia stacjonarne na uczelni publicznej. Co więcej, no oczywiście szeroka gama stypendiów. Te stypendia w tym roku to jest tysiąc siedemset złotych, to jest dla tak zwane stypendia rektora, dziesięć procent najlepszych studentów na danym kierunku uzyskuje to stypendium rektora. U nas też takie osoby, to jest kilkanaście osób, które to stypendium uzyskuje. Więc myślę, że to też jest kolejny taki bodziec pokazujący, że godząc zarówno studiowanie, jak i pracę zawodową, te wszystkie elementy wpływają na to, że ta oferta jest niezwykle ciekawa i interesująca także dla tych, którzy już pracują, a może chcieliby zmienić branżę, bo studia czy trzyletnie, czy, czy, czy pięcioletnie to nie jest przecież długi okres czasu i, i zarówno kontynuując to na przykład na administracji drugiego stopnia, czyli na studiach magisterskich, gdzie będąc po różnych kierunkach możemy uzyskać tytuł absolwenta kierunku administracja, czyli magister administracji, bo tym kończą się studia na kierunku administracja, studia drugiego stopnia.
To prawda, czas i tak mija, można go spożytkować tak, aby podnieść swoją wiedzę, kompetencje, co na pewno przełoży się też na lepsze warunki pracy, przynajmniej powinno. Wybiegnijmy troszeczkę w przyszłość. Jakie są plany rozwoju, jeśli chodzi o filię Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Ełku? Jakie są planowane nowe kierunki, być może rozwój bazy albo no, największe wyzwania?
Największym wyzwaniem oczywiście w tych ostatnich latach było przede wszystkim stworzenie dobrej bazy do studiowania na kierunku pielęgniarstwo. I tutaj tą bazę dzięki współpracy samorządu miasta Ełku, który zaangażował ogromne środki samorządu powiatu ełckiego, także innych samorządów, które wsparły działania, to aby tą bazę dydaktyczną można było mieć na bardzo wysokim poziomie i myślę, że, że dzisiaj po tym, jak w ubiegłym roku w październiku mieliśmy wizytę Komisji Akredytacyjnej z Krajowej Rady Akredytacyjnej Szkół Pielęgniarek i Położnych, uzyskaliśmy ten certyfikat na kolejne pięć lat możliwości kształcenia na kierunku pielęgniarstwo, a to podkreśla, ponieważ jest to maksymalny okres, na który można uzyskać tą akredytację, że wszystkie warunki, które są niezbędne do tego, aby można było studiować w Ełku, zostały spełnione na bardzo wysokim poziomie, jeżeli nie na tym najwyższym możliwym poziomie. A zatem chcielibyśmy przede wszystkim rozwinąć dalej studia na kierunku pielęgniarstwa po to, żeby nasze pielęgniarki nie musiały wyjeżdżać nigdzie dalej poza Ełk, czyli rozwój na kierunku pielęgniarstwo studia drugiego stopnia, czyli magister pielęgniarstwa, ale także kontynuacja i próba otwarcia nowych kierunków. Tutaj jest przede wszystkim logika, przepraszam, logistyka studia pierwszego stopnia. Są to studia również nowo otwarte na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim na Wydziale Nauk Ekonomicznych. W tym roku po raz pierwszy my chcielibyśmy to kontynuować w Ełku, ale także rozważamy, żeby można było w trybie praktycznym otworzyć kierunek prawo. Byłby to ten kierunek, który kiedyś już na filii funkcjonował, ale ze względów formalno-prawnych nie mógł być kontynuowany dalej. Liczymy na to, że ten kierunek również udałoby się nam otworzyć. To są takie wstępne oczywiście propozycje. Na razie liczymy na to, żebyśmy mieli przede wszystkim studentów, tak? Czyli to, dla kogo, dla kogo chcemy te nasze kierunki rozwijać, pokazywać, również wskazując i podkreślając na to, że bez wyjazdu poza miasto Ełk można to wykształcenie w trybie uniwersyteckim również uzyskać, bo to tak bardzo często podkreślam, że my mamy w Ełku uniwersytet, tak? I to jest, i to jest myślę, że też pewna chluba do tego, żeby, żeby pokazywać, że w tym trybie uniwersyteckim w mieście Ełku można się kształcić.
I my na koniec przypominamy, trwa rekrutacja. Panie dyrektorze, dziękujemy pięknie za rozmowę.
Dziękuję.